Yes.
Tak? Kiedy byłam w Tajlandii, zrobiłam sobie wielki tatuaż.
Yeah.
Gdzie?
Where?
Na plecach. To był wielki błąd. Jestem niegrzeczny.
I'm being naughty. <laughs> So she,
Tatuaż był wielkim błędem. Sugerujesz, że powinnam zaakceptować tę pomyłkę?
<laughs> so the lady was saying that when she was in Thailand, she had a large tattoo made, and I asked where.
Pani mówiła, że kiedy była w Tajlandii, zrobiła sobie wielki tatuaż.
She said on her back.
Spytałem, gdzie? Na plecach.
She said it's a big mistake.
Powiedziała, że to był wielki błąd i zapytała, czy powinna go zaakceptować.
Should I embrace it? Yeah, why not?
Tak, dlaczego nie?
But <laughs> oh, come on, it's it's great. Sometimes that, okay, it challenges our ego, what we think we want.
Czasami wydaje nam się, że coś byśmy chcieli.
No, just enjoy it. If it's a really stupid tattoo, it makes people laugh and making people happy.
Ciesz się tym. Jeżeli to był bardzo głupi tatuaż, to on sprawi, że ludzie się śmieją i są szczęśliwi.
Yeah? Infinite. Okay. Yes, that's very profound because I don't even understand that.
Okej, tak, to bardzo głębokie, bo nawet ja tego nie rozumiem.
So see, already your tattoo has made, I don't know, three or four hundred people laugh today.
Więc twój tatuaż rozśmieszył dzisiaj jakieś trzysta czy czterysta osób, a to powędruje do internetu.
And this goes on the internet. Maybe before we actually close, you can actually come here and show on the <laughs> internet.
Może zanim zakończymy, możesz zaprezentować swój tatuaż w internecie.
What a wonderful thing that was.
Jaki wspaniały prezent ofiarowałaś tylu ludziom.
You've given a gift to many, many hundreds of people by making them laugh.
Sprawiłaś, że się śmiali. Czerp z tego radość, cokolwiek się stanie.
No, just enjoy it, whatever happens. So when I make mistakes, I usually tell people about it to make people happy.
Kiedy ja popełniam błędy, mówię o nich ludziom. Sprawiam, że są szczęśliwi.
And it's great not having to be perfect.
To wspaniałe nie musieć być doskonałym.
It's just a huge relief for me when I realized I don't have to be perfect anymore.
To była ogromna ulga, gdy zdałem sobie sprawę z tego, że nie muszę być doskonały.
I can be stupid, make mistakes, tell silly jokes, tell them the wrong way, whatever you do.
Mogę być głupi, popełniać błędy, opowiadać głupie kawały, opowiadać je w złej kolejności.
And that was just so wonderful, a relief
Jaka to ogromna ulga wiedzieć, że mogę popełniać błędy.
to know I can make mistakes. So you say, that's my mistake, and I'm so happy, so proud that I can let people see my mistakes.
To jest mój błąd i jestem taki szczęśliwy, taki dumny, że mogę pokazać ludziom mój błąd. Nie muszę być już doskonały.
I am not, don't have to be perfect anymore. It's a great sense of freedom then.
Masz wspaniałe poczucie wolności i wtedy odkrywasz, że przecież jesteś doskonały.
Then you actually find you are perfect.